Elo tu Kelo i to będzie taki bardzo dziwny film, którego się nie spodziewacie na tym kanale. Zostawcie lajka i subskrypcję, to będzie więcej takich filmów. Dobra. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Przyleciała gdzieś na kwiatek, o, ale z Gucia jest gagatek. Atakuje niespodzianie, z tego wielkie jest śniadanie. Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Tylko Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Tekla patrząc ze swej sieci, o, co robicie, drogie dzieci? Opuściła się ciut niżej, a tam Gucio Maję liże. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie sobie na śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. A no Jezus Maria, czemu musi być taka wielka przerwa pomiędzy a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie, pomiędzy Aleksander patrząc na to, o! Dobra, cicho. Aleksander patrząc na to, o, wyrwał się ze swą armatą na Biedronki trzy kropeczki, by pobawić się troszeczki. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie.
Już nie może, myśli, kiedy się położę. Patrzy obok, leci mucha, gdzie ją zobaczyć. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach. A tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Oddział mrówek tańcząc w koło, o, och jak kurczę jest wesoło. Choć się zbierzemy w kupę. Pip, pip, pip. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach. A tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach. A tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Dobrze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wiem, że to nieco dziwny odcinek, ale no co. Na razie.